w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Po przerwie prawie półrocznej z naszymi podcastami wracamy. Wcześniej jako kandydatka, dzisiaj już jako europosłanka z naszego regionu i będę to podkreślał wielokrotnie, naciskał, Anna Bryłka.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Więc teraz trzeba jeszcze dołożyć nie tylko Konfederacja, ale grupa Patrioci z Europą.
Tak, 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 dokładnie.
Nie mieliśmy jeszcze okazji gratulować, tak twarzą w twarz, więc nadrabiam zaległości.
Dziękuję.
Gratuluję i za chwilę o tym porozmawiamy, jak już te pierwsze miesiące wyglądają, bo już zanim włączyliśmy nagrywanie, rozmawialiśmy o tych uporczywych lotach samolotem.
Dziękuję bardzo.
I, i czasochłonne, czasochłonne bardzo są, ale zacznijmy o tym właśnie, kiedy dowiedziała się pani o tym, że mandat będzie. To było niedowierzanie, czy jeszcze czekanie, a może coś się zmieni?
To znaczy... Pie... <laughs> Tak, oczywiście, oczywiście, że było duże niedowierzanie, dlatego że dla Konfederacji Okręg Wielkopolski, bo Okręg Siódmy to jest cała Wielkopolska w wyborach do Parlamentu Europejskiego, dla Konfederacji to był okręg niebiorący. To znaczy każda partia ma takie przygotowywane swoje wewnętrzne wyliczenie, które opierają się na, na wynikach z poprzednich wyborów i Konfederacja nigdy nie odnotowywała jakiegoś specjalnie dobrego wyniku w Wielkopolsce w tych wszystkich czterech okręgach sejmowych, więc nie było podstaw do tego, żeby sądzić, że ten mandat tutaj w Wielkopolsce będzie. No a okazało się, że Konfederacja zrobiła bardzo dobry wynik w Wielkopolsce, bo ponad trzynaście procent. Co więcej, ten mandat, jak przeliczymy sobie w kolejności, on był jako, jako trzeci dla Konfederacji, więc to był bardzo, bardzo duży sukces. No i na pewno dużym zaskoczeniem było, jak to moje nazwisko się w ten wieczór wyborczy właśnie pojawiło jako pewny mandat. No oczywiście, że nie dowierzałam, no bo nie będę wierzyć, bo to wielokrotnie się... Ja już pamiętam po prostu historię z polityki, kiedy ludzie ogłaszali, że są już posłami, a potem okazywało się, że jak wszystko zostało zliczone, to się okazywało, że zabrakło trochę do tego mandatu, więc trzeba było odczekać na te oficjalne wyniki. No ale oficjalne wyniki faktycznie potwierdziły ten mandat i no i cóż, no i, i zaczęła się praca, praca już parlamentarna.
Ja obserwowałem zaraz po tych wyborach serię wywiadów dla różnych ogólnopolskich mediów i tam, szczerze powiedziawszy, dziennikarze nie dowierzali.
Tak, tak. Tak.
Mieli takie zaskoczenie, nawet pan redaktor Mazurek taki był delikatnie mówiąc zaskoczony.
<laughs> Tak, to prawda, to prawda. No, nikt się pewnie nie spodziewał. To ta praca, którą wykonywaliśmy, zresztą jak pan, pan redaktor słusznie zauważył, ja kandydowałam ponad dziesięć lat bez efektu, więc to, że ten mandat się pojawił po <laughs> dziesięciu latach, kiedy no było takie trochę wrażenie i niestety też wśród pewnie moich wyborców i też osób, które popierają Konfederację, no, że oddają głos na niewybieralnego kandydata, że po raz kolejny oddają głos na niewybieralnego kandydata. No a tutaj zaskoczenie, jednak I że jednak ta konsekwentna praca i w kampanii, ale też w latach poprzedzających po prostu przyniosła efekt, więc na pewno to, to było dla mnie wielkie zaskoczenie, ale też wielkie docenienie tej pracy, którą z koleżeństwem wykonywaliśmy w ostatnich latach, bo to nie tylko mój sukces, ale wielu osób tutaj zaangażowanych w Wielkopolsce, wiele osób, które no bezinteresownie pomagało, wywieszało pla- banery, plakaty i tak dalej, i tak dalej, więc to jest nie tylko moja praca, ale wielu, wielu osób.
A co ma powiat leszczyński z powiatem kolskim wspólnego, że tam również tak dobry wynik?
Nie wiem skąd, tak. <laughs> Znaczy powiat kolski to się domyślam, tak, że stąd jestem, więc tutaj <clears throat> wiele osób po prostu głosowało, no bo zna mnie, moją rodzinę czy i tak dalej, gdzieś, gdzieś kojarzy tutaj to nazwisko. Powiat leszczyński, nie wiem dlaczego, natomiast ja tam byłam i kilka razy w kampanii wyborczej właśnie w powiecie, powiecie leszczyńskim, tam też byłam wcześniej na protestach rolników, jeszcze przed, przed kampanią wyborczą, więc być może to, to zaprocentowało, tak, ale trudno powiedzieć, tak, to czasami po prostu pojawia się jakiś impuls, pojawia się, pojawia się jakiś sygnał i, i jakoś ten wynik jest, jest lepszy. E, także jakbyśmy mogli takie badania przeprowadzić, to pewnie byśmy je przeprowadzili, a nie przeprowadzaliśmy, więc nie umiem odpowiedzieć. <laughs>
Jeszcze niedawno to pani służyła pomocą swoją posłom, politykom, a teraz biuro, asystenci osobiści. Chyba zrobiło się trochę poważnie.
Na pewno jest mi dużo łatwiej, tak, na pewno jest mi dużo łatwiej, bo e, tą część merytoryczną, którą przez wiele, wiele lat wykonywałam naprawdę osobiście sama, analizując te wszystkie materiały, analizując te wszystkie akty prawne, no teraz już mam pomoc w tym, więc to jest na pewno duże, duże ułatwienie, bo jest mi i łatwiej wiele rzeczy zanalizować i szybciej zrobić i przygotować takie analizy. E, także tak, no to jest na pewno, na pewno, na pewno duże, duże ułatwienie, duża pomoc i, i i efektywność też tej, tej pracy, to, to, to na pewno.
Te korytarze Parlamentu Europejskiego już są pewnie znane.
Nie, <laughs> nie, nie, naprawdę proszę mi wierzyć, że po pół roku ja cały czas jeszcze błądzę i cały czas jeszcze muszę prosić kogoś o pomoc, żeby mi wskazał jakąś salę, bo nie, nie jest łatwo trafić, ale muszę przyznać, że posłowie, którzy są też tam i dłużej niż ja, czyli i więcej niż jedną kadencję, też mam jeszcze problemy z tym, żeby się odnaleźć w tych budynkach, więc nie, nie, nie jest tak, że to tak łatwo przychodzi i faktycznie jest to strasznie skomplikowane.
Jeszcze nie? Ale... A jest coś, co zrobiło tam na pani wrażenie?
Mm, mm, nie, chyba, chyba coś, czy coś na mnie, nie, raczej nie, raczej to, czego się spodziewałam, to, to na miejscu tam zastałam i, i, i na pewno e, nie jest, na pewno jest duża różnica między pracą wykonywaną przez posła krajowego a posła do Parlamentu Europejskiego, to znaczy pod kątem e, przygotowania miejsca pracy, pod kątem zorganizowania tej pracy, to znaczy tam faktycznie w Parlamencie Europejskim jest porządek, to, i to muszę przyznać, to znaczy jak my mamy poplanowany
Oprócz tych gabarytów i labiryntu.
posiedzenia i tak dalej, tam się nic nie zmienia, tam nie ma prawa się nic zmienić. To znaczy, jak ja mam zaplanowane już na kolejny rok wszystkie posiedzenia plenarne i posiedzenia moich komisji, to już to się na pewno nie zmieni. A w polskim parlamencie to zawsze było tak, że no w sumie nie wiadomo, czy nie będzie jakiegoś nadzwyczajnego posiedzenia, czy nie przedłużą, czy nie skrócą, czy, czy, czy coś nie wpadnie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj naprawdę jest dużo większa przewidywalność, aczkolwiek z drugiej strony wszystko jest, jeśli chodzi o legislację, tak poukrywane i tak pochowane, że taki przeciętny człowiek to ma naprawdę duży problem, żeby cokolwiek na tych stronach Parlamentu Europejskiego, Komisji Europejskiej znaleźć, więc tutaj znowu brak tej przejrzystości, brak transparentności, ale pod kątem pracy to na pewno posłowie do Parlamentu Europejskiego no, mają dużo, dużo lepsze warunki pracy niż tutaj nasi posłowie krajowi.
A jak wyglądały pierwsze dni?
Pierwsze dni, no to oczywiście takie sprawy organizacyjne, czyli mieliśmy takie szkolenie, każdy poseł ma takie indywidualne szkolenie, to znaczy przychodzi z punktu do punktu. No, począwszy od wszystkich rzeczy, tak, czyli przydzielenia pokoju w Parlamencie Europejskim. Każdy poseł do Parlamentu Europejskiego ma swoje pomieszczenie zarówno w siedzibie Parlamentu Europejskiego w Brukseli, jak i w Strasburgu. Dla naszych słuchaczy, widzów informacja, że Parlament Europejski pracuje w dwóch siedzibach, czyli mniej więcej co dwa, trzy tygodnie przewozimy wszystko z Brukseli do Strasburga i odwrotnie. I każdy poseł dostaje taki wielki kufer, gdzie pakuje swoje rzeczy i w każdym z tych, z każdej z tych siedzib my mamy swoje pomieszczenie do pracy. I to jest też na duży plus, to znaczy jak są przerwy w posiedzeniu, czy, czy cokolwiek innego, trzeba usiąść, popracować, to jest miejsce, gdzie możemy usiąść i popracować, więc to jest na, na pewno na duży plus. Więc pierwsze dni to, to te sprawy organizacyjne, czyli wszystkie e, dopełnienia formalności, podpisywania dokumentów, e, e, te wszystkie dotyczące transparentności, e, włączania nas cały, w cały ten system wewnętrzny Parlamentu Europejskiego, to wszystkie maile nasze służbowe i tak dalej, i tak dalej. To to były pierwsze pierwsze, pierwsze dni. No a potem no, długa, długi czas na to, żeby do, <laughs> długa procedura dołączenia do grupy, czyli tak jak ja mówiłam tutaj pół roku wcześniej, że naszym celem było dołączenie do grupy, największej grupy prawicowej w Parlamencie Europejskim i po trzech miesiącach od wyborów, czy prawie nawet czterech, udało się to zrealizować. Te negocjacje trwały bardzo, bardzo, bardzo długo. No i ostatecznie właśnie udało mi się dołączyć razem z posłem Tomaszem Buczkiem do do, do grupy Patrioci dla Europy. I no to też nam zajęło mnóstwo czasu, żeby te negocjacje skutecznie przeprowadzić. Udało się, udało się. Było dużo opóźnień wynikających z wyborów we Francji, bo ja przypomnę, że właśnie Zjednoczenie Narodowe Marine Le Pen no jest najsilniejszą, najsilniejszą partią w tej, w tej grupie w Parlamencie Europejskim, więc to nam też zajęło mnóstwo czasu. No a pierwsze posiedzenie Parlamentu Europejskiego miało miejsce w lipcu. No i to oczywiście te standardowe elementy, czyli wybór szefowej, szefowej Parlamentu Europejskiego, czyli Roberta Metsola na kolejną kadencję i niestety wybór szefowej Komisji Europejskiej, niestety wybór von der Leyen na kolejną, kolejną pięcioletnią kadencję z lepszym wynikiem niż pięć lat wcześniej. Tak? To, to na pewno nas wszystkich ojejku, zaskoczyło i tak trochę no, dobiło, tak? Dobiło, że Że, że jest takie poparcie, tak, że tutaj, że Europejska Partia Ludowa, oczywiście von der Leyen jest kandydatką Europejskiej Partii Ludowej, ale że tam w ogóle też nie zadrżał ten głos. To głosowanie było tajne, bo być może nasi widzowie też o tym nie wiedzą. To głosowanie było tajne do tego stopnia, że każdy z posłów otrzymywał kopertę, zaznaczał kandydata na szefa Komisji Europejskiej i oddawał do specjalnej urny. Przy tych, tutaj też przy tych, tej, tej, tej takiej komisji byli też posłowie, więc nie ma prawa, nie możemy mówić, <laughs> nie ma prawa do tego, nie mamy prawa do tego, żeby mówić o jakichś tam nieścisłościach, czyli faktycznie to głosowanie było tajne i nie dowiemy się, jak posłowie z Polski głosowali. Ja głosowałam przeciwko tej, tej kandydaturze. No szkoda, szkoda.